Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. No i dzisiaj, widzowie, mamy walentynki. Z okazji walentynek mamy nowe skrzyneczki na jakiejś dropie i dzisiaj sobie je właśnie pootwieramy. No ale również z okazji walentynek będzie dla Was do wygrania naprawdę fajny skinek. Więc jeśli chcecie go wygrać, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, komentarz oraz używajcie mojego kodu, który daje Wam 14% do wpłaty. A możesz płacić dosłownie każdą metodą płatności, więc serdecznie wszystkich zapraszam do brania udziału. No a co? My mamy 3000 zł dzisiaj plus coś tam mamy w ekwipunku. Zobaczymy, jak to będą nowe skrzynki leciały. No bo wiadomo, że często jest tak, że na początku one są takie średnie, ale zobaczcie, jaka została wprowadzona zmiana na case dropa i naprawdę wygląda to no wyśmienicie, nie oszukujmy się. Wchodzimy na przykład na skrzyneczkę Below. No i zobaczcie, jest wygląd skinów z CS-a 2, a nie jakieś inne. No i naprawdę według mnie zmiana na plus, wygląda to mega kozacko. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. No i zaczniemy właśnie od czterech takich skrzynek, wydajemy 256 zł. No i zobaczymy, co tutaj ciekawego poleci. Jak wy chcecie otworzyć takie skrzynki, pamiętajcie, że z moim kodem, ok, Point Disarray 61 zł, a skrzynka kosztuje 64. No, jeden itemek ok, reszta słabo, no ale otwieramy dalej. Otwieramy dalej, póki co nie ma. Ok, znowu jest Point Disarray Fire tu. W ogóle naprawdę wygląda to no kozacko, jeśli chodzi o te skiny, ten wygląd, jak to się świeci, te koski tutaj, naprawdę wygląda to kozacko. Aha, no i przepraszam za tego SMS-a. Ale otwieramy dalej, kolejne skrzynki 4 Below. No dobra, no i właśnie tego się obawiałem, że te skrzynki mogą tak wyglądać, ale coś tam sobie pootwieramy, lecimy dalej do skrzyneczki Lovers. No i naprawdę, no te slotery w ogóle też fajnie wyglądają. Cztery takie skrzynki, 325 zł, lecimy. Przy okazji nabijemy sobie dużo golda. Właśnie fajnie, bo jak otwieram tego golda i na przykład nic nie leci ze skrzynek ciekawego, to ja potem sobie tym goldem to nadrobię. No tutaj bardzo słabo tak naprawdę. Otwórzmy 3 za 244 i zobaczymy, co będzie tym razem. Widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, bo jak dobijecie dużo łapek pod tym filmem, to z okazji walentynek naprawdę drogi, fajny skinek dzisiaj do wygrania dla Was będzie. No i co do live'ów, live'ik kolejny będzie dopiero albo w niedzielę, albo w poniedziałek, ponieważ wyjeżdżam dzisiaj w sumie, bo dzisiaj to nagrywam walentynki i dzisiaj wyjeżdżam na meczyk do Mediolanu, więc życzcie mi miłego wypadu. No a my tutaj trafiamy, jest cesarzowa za 96 zł, ale reszta bardzo słabo niestety. No bo taka skrzynka 140 kosztuje. Dobra, otwórzmy jedną.
Jakie to są procenty? No to są naprawdę spoko procenty. Jest Let Museo, 70 zł. Kurde, myślałem, że droższy jest ten skinek. W ogóle on w CS-ie dwójce nie wygląda zbyt dobrze, tak jak patrzę, ale na przykład Desolate Space wygląda przekozacko. A my znowu trafiamy tego kałaszka. Dobra, zostawmy te skrzynki walentynkowe na jakiś kolejny odcinek. No bo będę na pewno, będę je otwierał, jest ich sporo, więc będziemy sobie w kolejnym odcinku na pewno otwierać. Ale Was zapraszam do otwierania, bo może te tańsze są na przykład lepsze. No i otwórzmy sobie skrzyneczkę Knife, bo chcę zobaczyć, jak wyglądają te koski. Uuu, tutaj Yuki trafił Huntsmana Slaughtera Minimal Wear. Okej, no w ogóle, nie no, przekozacko to wygląda. Spróbujmy, otwórzmy. Jak te Shadow Daggery wyglądają, widzieliście te niebieskie? A my trafiamy na wajkę niestety. Lipa. Otwórzmy jeszcze jedną, ale te Shadow Daggery wyglądają. O, patrzcie to. Oj, przeleć, kurde, no nie. No nie, no nie, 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 nie. Lipa, jest lipa, widzowie. Jest straszna lipa. Mamy 350 koła golda. To pyknijmy sobie szybko za golda. Dajmy sobie fast, pominiemy animację. Cyk. Okej, zobaczcie, jaki drop. Za golda. Pomijamy animację tak sobie. Kolejny jest Asimov. Znaczy Wulkan. Naprawdę, no te skrzynki za golda są przemocarne. Naprawdę, są przemocarne i łatwo na nich sobie odrobić saldo, jak się ma dużo tych punkcików i jeszcze na 5 mnie stać. No i w porządku, no i zobaczcie. I mamy 2,5 tysiąca. 2,5 tysiąca tak o sobie odrobiłem, więc myślę, że w porządku. I ja chcę jeszcze te kostki pootwierać, bo powiem wam szczerze, że chcę trafić te Shadow Daggerki. Chcę trafić te Shadow Daggerki. Knife, 700 zł, 3 takie skrzynki, 2300 zł. No patrzcie, jak one wyglądają, no niemożliwe. Uwaga. No nie wytrzymam. Czemu taki słaby drop jest? Czemu taki słaby drop? No to jest tragedia. To jest tragiczny drop. No ale dobra, wiecie co? Supreme. Może Supreme będzie w formie. Ula, a to są moje dropy. No nie, no zobaczcie, jak to wygląda. Tu No Names też potrafią fajnie. No to lecimy z czterema. 1328. No i daj jakąś kostkę piękną, kolorową, błyszczącą. Mamy Bowie Knife'a Tiger Tootha. Mamy emeczkę Factory New. No i to jest piękny drop, widzowie. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Naprawdę, niesamowite. Niesamowite, jak to wygląda. No pięknie, no co mam wam więcej mówić. Mamy 3,5 koła. Ja tak nie zostawię tego knife'a. 5.
4. Olina lecimy. Wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, żeby mieć suba z dzwonem. I trafiamy na Wajkę Fate, która jest drogą kosą, 1290, Shadow Daggerki 550. No powiedzmy, że jest ok. Powiedzmy, że jest ok. Także co, widzowie? Mamy naprawdę ładną nawajkę. Myślę, że na tym możemy zakończyć. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.